Cześć i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj przyszła pora, żeby zmienić w końcu ten nick, no bo jak wiecie, GZG już nie ma i takie właśnie tam, więc dzisiaj sobie zmienimy ten nick. Jak widzicie, mam 56 gemów, więc sobie jeszcze dokupimy RIP 33 zł. Za to tutaj strzelcie łapeczkę w górę, kupię tą ofertę. W sumie dwa megaboxy się przydadzą, gold się przyda i na końcu jeszcze dokupię 30 gemów. Więc może ja już zrobię krótkie cięcie i widzimy się, jak już po prostu będę otwierał tą pierwszą ofertę. Tu będzie 80 gemów, czyli będzie 130, będzie brakowało 14 i jeszcze dokupię, więc widzimy się za chwilę, jak już kupię tą pierwszą ofertę. Dobra, otworzyłem już tutaj ten pierwszy pakiet 80 gemów i RIP 24 zł. Dobra, mam jeszcze dwa megaboxy, więc czy coś wpadnie, oczywiście tu punkty do Lu, a w drugim nic nie ma. <laughs> Standardzik. Dobra, ale w sumie chodziło mi głównie o te gemy, więc ostatnia postać już na 9. poziomie. Brakuje mi chyba jeszcze Star Powerów tylko do Lu, do Byrona i chyba tyle tylko. Bo nawet do Edgara tutaj już mam wszystko. Więc tak, no, jeszcze kupimy te 30 gemów. Oj, tu przypadkowo kliknąłem, dobra. 33 zł. Dobra, już się udało zakupić te gemy. Ogólnie to miałem lekkie problemy właśnie z płatnością, bo tam już mi się skończył Paysafe Card i Google Play, więc musiałem zapłacić z karty i tam miałem lekkie problemy. No ale się udało, więc mamy 150 gemów. Jezu, za 150 gemów zmieniać nick. Change. I tak, ogólnie chciałem dać sobie jakąś emotkę na początku. Czekajcie, zobaczymy jaką. I oczywiście sobie zagramy jeszcze tym nickiem, zobaczyć, jak on w grze wygląda. To sobie już ustawiłem. W miarę myślę, że serduszko na początku byłoby dość dobre. Teraz zmienię klawiaturę na font. Czekajcie chwilę, dobra. Czyli tą aplikację do tam zmiany czcionki, użyję tego. LUKE. To chyba nawet dość fajnie wygląda. I na końcu damy uśmiechniętą minkę. Tutaj, tutaj. Tylko nie wiem, to serduszko tak średnio mi tu pasuje w sumie. Może jakąś lepszą emotkę bym znalazł. <laughs> To musicie dać chwilę. Może już nawet cięcia nie będę robił. Tylko jakąś taką fajną emotkę, żeby tutaj dać. Taka fajna, która by była. Wiecie, no nick się zmienia raz na 3 miesiące, no to w sensie, że wiecie, że raczej nie będę zmieniał przez najbliższe 3 miesiące niku, więc jakąś taką fajną emotkę może damy, może puchar. Myślę, że puchar byłby jak najbardziej spoko. Chociaż jakby można też tak po prostu lukę. To też byłoby dość spoko. Oj, coś teraz, a to było small caps, lukę i to emotka. Jak to by wyglądało wtedy?
Nie, trzeba emotkę na początku dać. Jakąś trzeba. Tylko muszę znaleźć jaką. Dobra, to może jeszcze zrobię krótkie cięcie, bo nie chcę, żeby się no... Żeby to jakoś trwało długo, więc widzimy się, jak już po prostu ustawię ten nick. Dobra, nick zmieniony, jak widzicie, tutaj jest Luke TM. Możecie oceniać, czy wam się podoba. Ogólnie to musiałem zrobić krótkie cięcie, ponieważ... A, no już mnie zapraszają oczywiście. Musiałem zrobić krótkie cięcie, ponieważ jakość się też trochę zepsuła. I naprawdę na tym nickiem myślałem bardzo długo. Więc tutaj nie będzie ostatecznie tego, jak wpisywałem confirm. Dobra, i jestem tutaj w roomie z Januszem. I spytamy się go, jak oceniasz nowy nick? Bo jak ktoś nie wie, to psotnik Keremi to jest Janusz. Jak oceniasz nowy nick? Dobra, zobaczymy, co Janusz odpowie. Nie no, mi osobiście się ten nick dość bardzo podoba. Możecie tam napisać w komentarzach. Okej, zobaczymy, co Janusz odpowie. Jak oceniasz nowy nick? I zagramy sobie też jedną giereczkę, bo ten odcinek trwa trochę długo. Tam jeszcze krótkie cięcie zrobiłem, nie wiem ile nawet <laughs> dokładnie. Ale spytamy się, jak ocenia nowy nick. 8 na 10, czerwone serce. No w sumie, ale nie no, czerwone serce też mi się naprawdę bardzo ładnie podoba, więc jeszcze sobie ten nick wytestujemy. Tutaj niech Janusz da ready, ok. I lecimy, dobra. Jedną giereczkę sobie pykniemy, zobaczymy, jak się sprawuje ten nick. Jest Amber, Shelly i Edgar. Dobra, dobra. Naładuję sobie od razu gadżet. Ty, ale mi się osobiście podoba bardzo ten nick. Napiszcie w komentarzu, jak go oceniacie w skali 0 do 10. Jak wam się podoba, co można byłoby zmienić, czy na przykład czarne serce zamiast czerwonego. W sumie jeszcze nie widziałem, żeby ktoś miał czarne serce. Chociaż nie wiem, może widziałem. W ogóle jak strzeliłem bramkę, to tą koniczynkę było tak słabo widać. Trochę było, ale nie aż tak. Dobra, tu sobie skoczymy, żeby bramki nie było. Dobra, 1-2 mecze sobie zagramy, bo i tak w sumie ten mecz strasznie szybko pójdzie. Dobra. Janusz tutaj, ja se a w sumie nawet nie muszę i tak będzie gol. Więc jeszcze jedną giereczkę sobie zagramy, bo ten meczek trwał strasznie szybko. I wbijemy sobie przy okazji 600 na Edgarze. Dobra. I dzisiaj o 15 będę chyba wbijał bita na 35 rank, ale to jeszcze zobaczę. Prawdopodobnie na ziemniaku będę wbijał na mapie Hot Potato, no ale możliwe, że też dzisiaj jeszcze tutaj się zobaczy. A wy ten film oglądacie bodajże jutro, jak to nagrywam. Dobra, niestety tutaj się wyłożyłem, trochę zepsułem, mogłem od razu gadżet użyć w sumie. No i teraz powiem wam, że może być problem to wygrać. I to nie aż tak mały problem. Dobra, mi się udało to wybronić, skoczę. Wychyluję się. Dobra, chyba trafię, ale teraz wykierowałem. Jeszcze sobie ulta bym nabił, ale już nie zdążyłem trzech oglądających. Nie, on nick kozak, jeszcze ta specjalna czcionka tutaj. Zaraz skoczę, od razu leży. No i też się włożyłem, chyba że Jackie ma gadżet. Nie ma gadżetu niestety.
Dobra. Minuta 50 do końca. Kurde, nie wiem w ogóle, czemu tyle oglądających mam cały czas. Odkąd zacząłem dodawać przez line'a, no to wtedy mam tak dużo oglądających dość. Dobra, zabiję tego Colta, dobra, ładnie. I chyba to już wpakują, chociaż nie wiem, bo wychodzi Rico, więc może być trochę problem. Ajaj. Bramki na razie nie będzie niestety. Dobra, skoczę tu jeszcze na tego. Leży. O Boże, ale ten Colt bije. Ej, dobra, powkurzam tego Tika, patrzcie na to. Dobra, i <laughs> będę chłopa wkurzał. Ale nie wiem, czy tam bramki nie stracimy teraz w sumie. O nie, on mnie... Jest, Tik mnie zapakował, no ale w sumie dopiero co z respa wyszedł i jeszcze miał głowę, no to nawet szans nie miałem na niego. Teraz skoczę od razu na Colta. Pyk. A i ten Colt w sumie ma spory damage, jeszcze chyba ma ten gadżet. Dobra, trzech zapakowałem. Zginąłem co prawda, ale udało się trzech rozwalić, więc być może teraz trafią brameczkę. Od razu chyba użyję gadżet, tak od razu. Żeby mi się ult fajnie szybko naładował. No i mamy wygrany mecz. Więc co, ja wam dziękuję za oglądanie, to jest mój nowy nick. Trochę nad nim myślałem, naprawdę uwierzcie mi, że sporo myślałem. Więc co, ja wam dziękuję za oglądanie. Łapkujcie, subskrybujcie, a my widzimy się już w kolejnych odcinkach. Być może na live jakimś. To zobaczymy. Dobra, siema, nie przedłużam już dłużej. Lo.